Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, wydarzenie dnia. Szanowni Państwo, wydarzeniem dnia według mnie jest informacja, że Kaczyński zdecydowanie odcina się od Mariusza Kamińskiego. To być może nie jest taka informacja, o której nie wiedzieliśmy. On zaczął to robić już dużo wcześniej. Zresztą Kamiński chyba zaczął, bo Mariusz Kamiński zaczął bardzo mocno kontestować to, co robi Jarosław Kaczyński, w szczególności jeżeli chodzi o Daniela Obajtka, jeżeli chodzi o działanie w sprawie tych SMR-ów, tych małych reaktorów jądrowych. I to, że jednak Obajtek nie miał dopuszczenia do informacji niejawnych, w ogóle działalność Daniela Obajtka Jarosław Kaczyński firmował i Kamiński robił tak zwane okładki. Kaczyński zdecydowanie jednak wziął stronę Daniela Obajtka. Ten konflikt w zasadzie, no, oczywiście, że Kamiński przegrał. Kamiński był rozczarowany między innymi tym, że Jarosław Kaczyński już po tym, kiedy minęła ta euforia, pamiętajcie, że po tym, kiedy zostali zatrzymani Wąsik i Kamiński w Pałacu Prezydenckim, później były te protesty pod więzieniami, czy pod aresztami śledczymi. Oni mieli być męczennikami. I Kaczyński dowiedział się, że bo wtedy, kiedy już Kamiński był pewien, że zostanie posłem do Europarlamentu, i Kamiński wtedy doszedł do wniosku, że on chciałby oprócz tego mieć taką jeszcze mocniejszą pozycję w PiSie. I te jego konflikty z Obajtkiem, jego konflikty z częścią ludzi od Ziobry, bo Kamiński, nie wiem, czy Państwo pamiętacie, był autorem takich powiedzmy, prowokacji wobec Ziobry. Były to prowokacje takiego człowieka, pseudonim Broda. Ten pan Broda znalazł się później w tym Legionie Międzynarodowym na Ukrainie. Niewątpliwie ochronę zapewniał mu Mariusz Kamiński, pozwolono tam temu człowiekowi wyjechać. Później okazało się, że ten pan miał tam różnego rodzaju zarzuty. Były do niego pretensje o tym, że no, działają niezgodnie z prawem tam w tym legionie i pisała o tym prasa ukraińska. Wtedy okazało się, że jest takie szczucie na panią prokurator Marczuk i na Patrycję Kotecką. Kamiński i między innymi wykorzystywano właśnie to, co zeznawał Broda, bo Broda był takim wynalazkiem Mariusza Kamińskiego, który miał być takim jego masą, jeżeli chodzi o gang pruszkowski. Ale tam był bardzo mocno wyeksponowany wątek żony Zbigniewa Ziobry, Patrycji Koteckiej. Wiecie Państwo, no, doskonale Ziobro zdawał sobie sprawę, to wtedy były te walki o władzę w PiSie, kto jest ważniejszy, czy Kamiński, czy Ziobro. I wtedy oni w jakiś sposób zawarli pakt o nieagresji. Natomiast ten pakt o nieagresji został wymówiony podczas tej akcji dotyczącej scalenia PiSu razem z suwerenną Polską. No bo wcześniej najpierw suwerenną Polskę opuścił pan Kowalski i pan poseł Kowalski oczywiście mówił, że on dalej z kolegami suwerennej Polski, on przechodzi do PiSu. I pan Macierewicz, no bardzo ważny człowiek Jarosława Kaczyńskiego, miał inną koncepcję. Miał taką koncepcję, żeby suwerenną Polskę pokroić, czy rozłożyć na czynniki pierwsze i żeby po kolei przyjmować ludzi z suwerennej Polski i wtedy ona by nie była takim zwartym ugrupowaniem wewnątrz PiS-u. Otrzymał wtedy uderzenie. Otrzymał uderzenie od pana Piotra Krysiaka, człowieka, przyjaciela pani Patrycji Koteckiej, który Zrobił materiał z takim człowiekiem, który przez długie lata zarządzał agencją towarzyską dla mężczyzn. No i między innymi on mówił o tym, jak to wszystko wygląda, panem Danką, i ten pan Danka również no, opowiedział o swoich spotkaniach z Antonim Macierewiczem. No i tam padł blady strach. Po tym wszystkim pan Mateusz, znaczy pan Macierewicz, no praktycznie ten cios już pozbawił go możliwości funkcjonowania na tym poziomie w PiSie, na którym funkcjonował, czy już nie jest tak ważną osobą. Ta religia smoleńska została już przez Jarosława Kaczyńskiego spisana na straty. No musi przychodzić jeszcze każdego 10. miesiąca, no wiecie, po prostu musi. Zresztą teraz pan minister Żurek już zdymisjonował praktycznie 5 prokuratorów zajmujących się śledztwem smoleńskim. Co prawda to śledztwo smoleńskie i działania wokół tego śledztwa smoleńskiego, wokół Macierewicza miały być dla niego być dużo groźniejsze. Zakończyło się na tym, że Macierewicz na razie odpowie za to, że ujawnił informacje niejawne. Nie będzie odpowiadał za pocięcie wraku, za rozwalenie wraku. De facto ta odpowiedzialność dalej by mogła spaść na Jarosława Kaczyńskiego, no bo on był wicepremierem do spraw bezpieczeństwa i mógłby no, nie pozwolić na niszczenie tego mienia. I spowodowało to jednak to silne kung fu Ziobry, no zresztą pan Krysiak to ujawnił, Jarosław Kaczyński był sparaliżowany po tym wszystkim, to, że Mariusz Kamiński już nie był wiceprezesem PiS-u. To było uderzenie w Mariusza Kamińskiego. To było naprawdę uderzenie w Mariusza Kamińskiego. Wtedy zaczynały się kolejne śledztwa przeciwko niemu i to, że został zdymisjonowany, to był też sygnał do prokuratorów, części prokuratorów Ziobry, że można już Kamińskiego rozliczać. To są te rozgrywki wewnątrz PiS-u i teraz mamy jeszcze inną sytuację. No i Kamiński odpłacił się tym, że opowiedział o tym, że on od początku zgłaszał wątpliwości do działania Obajtka. Także nastąpiła wymiana ognia i teraz dowiadujemy się kolejnej rzeczy. Znaczy, Wirtualna Polska to robi z nas oszołomów, irytacja w PiS po wpisach Kamińskiego o Tusku. Politycy PiS, pan Mirosław Wróblewski, politycy PiS nieoficjalnie krytykują Mariusza Kamińskiego i Tomasza Sakiewicza za wpisy sugerujące, że Donald Tusk powinien podzielić los Nicolasa Maduro. To nam przypina łatkę oszołomów, żali się jeden z posłów PiS. Interweniować musiał sam Jarosław Kaczyński. Zobacz, Donaldzie Tusku, jak kończą dyktatorzy. Ten wpis wywołał burzę w mediach. Jego autorem jest Mariusz Kamiński, europoseł PiS, skonfliktowany z częścią liderów tej partii. Kamiński udostępnił wygenerowane przez sztuczną inteligencję wprowadzające w błąd zdjęcie wenezuelskiego dyktatora Maduro prowadzonego z samolotu przez amerykańskich żołnierzy. Europoseł PiS, były szefem MSWiA i koordynator do spraw służb specjalnych, sugeruje, że taki sam los zasługuje Donald Tusk. Podobne sugestie padły ze strony Tomasza Sakiewicza, szefa bliskiej PiS telewizji Republika. Wpisy w podobnym tonie publikowali też mniej znani politycy PiS, jak Izabela Kloc, która wstawiła zdjęcia Tuska zamiast twarzy Maduro. Pisowskiej mafii pucz się śni, skomentował to wiceprzewodniczący Koalicji Obywatelskiej, wiceminister obrony Cezary Tomczyk. Jak słyszymy, centrali PiS przy Nowogrodzkiej, mimo ostrej krytyki pod adresem Tuska, nie spodobały się wpisy Kamińskiego, Sakiewicza, etc. Uważam, że za nas w Polsce nikt roboty nie wykona. Nie ma na co liczyć. To my, Polacy, musimy pozbyć się tego fatalnego rządu z Tuskiem na czele, stwierdził w Polsat News Radosław Fogiel. No, czyli tak jakby mówił to Kaczyński. Odniósł się w ten sposób do budzącego kontrowersji wpisu byłego ministra Mariusza Kamińskiego. To nam przypina łatkę oszołomów, żali się w rozmowie z Wirtualną Polską jeden z posłów PiS. A wiecie, dlaczego tak Jarosław Kaczyński radykalnie zaczyna odcinać od Mariusza Kamińskiego? Ja nie stosuję tutaj Tomko i Jasiocentryzmu, ale pamiętajcie, że coraz bardziej będą brane pod uwagę w związku z tym te informacje, że pan Cenckiewicz nie ma dopuszczenia do informacji niejawnych, ale skoro pan Cenckiewicz nie ma dopuszczenia do informacji niejawnych, to dlaczego Kamiński tak długo miał dopuszczenie do informacji niejawnych, mimo tego, że miał problemy z alkoholem? No tutaj u pana Cenckiewicza zostało to no już naprawdę <laughs> bardzo mocno wyartykułowane i również w tym konflikcie z panem redaktorem Czuchnowskim, no, który po prostu wykazał manipulację panu Cenckiewiczowi i panu Rachoniowi.
Tym, że oni używali tej nazwy paracetamol i że za paracetamol miał pan Cenckiewicz stracić dopuszczenie do informacji niejawnych. No oczywiście to jest przekłamanie i manipulacja faktami, ale Jarosław Kaczyński rozumie, że jeżeli ta sprawa się dalej będzie rozwijała, i to Jarosław Kaczyński no, de facto jest odpowiedzialny za to, że dopuszczał do działania Mariusza Kamińskiego, no, który miał problemy z alkoholem. Był dwukrotnie Jarosław Kaczyński wicepremierem do spraw bezpieczeństwa. To na pewno od Jarosława Kaczyńskiego zależało to, czy Kamiński będzie pełnił to stanowisko, czy nie. Jak pamiętacie, Jarosław Kaczyński no chyba sam siebie uspokajał takimi naprawdę dziwnymi wypowiedziami, kiedy mówił, że kobieta się uzależnia po 2 latach od alkoholu, a mężczyzna chyba po 20. No wiecie, bo wiewiórki mówią, że Jarosław Kaczyński rozmawiał z Mariuszem Kamińskim. No Mariusza Kamińskiego, że tak powiem, nie chciał w rządzie już Mateusz Morawiecki, właśnie ze względu na tą przypadłość. No i Jarosław Kaczyński pytał się, jak długo pije. I on mówił mu, że 18 lat. To Kaczyński chyba ktoś mu powiedział, bo wymyślił, że mężczyzna się uzależnia po 20, kobieta po 2. No i teraz sprawa zaczyna nabierać rumieńców. Jarosław Kaczyński nie chce mieć tego bagażu w postaci Mariusza Kamińskiego i od niego się odcina. A poza tym, wiecie, jeżeli jednak dojdzie do tego, że będzie już dokładnie wyjaśniana sprawa Pegasusów, Kaczyński wie, że to dla niego jest wielkie zagrożenie. On będzie udawał, że o niczym nie wiedział, że on nie był na bieżąco informowany o Pegasusach. A Pegasusy, jeżeli już w końcu ktoś się zdecyduje, poda listę Pegasusów, to jego własne środowisko będzie miało olbrzymie pretensje do Kaczyńskiego. Stąd zaczyna się odcinać, żeby móc im przedstawiać tę wersję, że on o niczym nie wiedział. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Bardzo proszę o ewentualne podniesienie łapki w górę i wsparcie mojego kanału. Do widzenia Państwu.